Dzień dobry, witajcie w kolejnym, moi drodzy, odcinku na moim hmm, kanale i słuchajcie, yy, cie, moi przekochani widzowie, dzisiaj słuchajcie, obiecuję, ale już tak serio obiecuję, moi drodzy, że codziennie będą się pojawiały już filmy. Filmy. Myślę, że słuchajcie, czy, czy, czy ja, ja słuchajcie, na jednym osobowym, a raz na wieloosobowym, ale to wy, moi drodzy, piszcie w komentarzach, na słuchajcie, jakich typach mamy, mam grać.
Szczególnie poruszające obrazki z ataku na Kijów, gdzie ukraińskie ponad Były osoby ranne, wszystkim udało się udać się do schronów. Niektórzy zostali właśnie w tym samym budynku. Natomiast jeśli chodzi o Kijów, walki w całym mieście, one toczyły się w wielu różnych punktach i w wyniku tej ofiarnej obrony wojsk ukraińskich Rosjanie ponoszą bardzo duże straty.
No a my, moi drodzy, no a ja, moi, no a my, moi drodzy, mam, mam, słuchajcie, moi drodzy, powiem wam e, że na dzisiaj trochę planów.
Według ukraińskiej armii do tej pory Rosjanie stracili trzy i pół tysiąca żołnierzy, około dwustu z nich zostało wziętych do niewoli. Natomiast Ukraińcy ukraińska armia zestrzeliła czternaście samolotów i osiem śmigłowców, natomiast czołgi i transportery oparcia drony, jeśli chodzi o armię rosyjską, i ich straty liczone są już w setkach.
E, powiem, powiem, moi drodzy, wam, że troszeczkę sobie tych planów nadłożyłem, słuchajcie, gdyż, moi drodzy, spróbuję to
Amerykanie podali również, że ukraińskim oddziałowi przeciwlotniczemu udało się strzelić dwa bardzo duże samoloty transportowe I U sześćdziesiąt dwa.
posortować, moi drodzy, spójrę, słuchajcie, na tym odcinku dorobić więcej skrzynek, posortować rzeczy, czy e,
Pokłady jednego z nich prawdopodobnie były kilku tysięcy spadochroniarzy i mieli przeprowadzić przesąd.
znaleźć diamenty, moi drodzy, oraz oczywiście, słuchajcie, dowiedzieć się, w jaki sposób moja, słuchajcie, sadzonka dębu będzie mogła rosnąć, słuchajcie, w kopalni.
Poprzez wspomniane przeze mnie lotnisko w Wasylowie na południu od Kijowa samolot transportowy został zestrzelony. Potężne straty pomimo wyraźnej przewagi ponoszą w tym momencie Rosjanie. Walki są toczone również w innych rejonach poza Kijowem, Lwiwie, w Lwowie.
Czyli, słuchajcie, no będzie mogła, ale słuchajcie, ja już nie wiem jak.
Szczególnie nas interesuje, bądź bardzo wysokiej dzielnicy dotyczą dzisiaj rano też był ogłoszony zresztą w kilku innych miejscowościach w obwodzie lwowskim alarm przeciwlotniczy.
A moi drodzy, jeżeli taki film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie mój kanał. No, oraz,
Tutaj również jest niespokojnie. Natomiast jeśli chodzi o inne rejony, tutaj bliżej centrum, centralnej części Ukrainy, w miejscowości, w miejscowości przypomnę sobie Białostocku, przepraszam, Czerkasy, w miejscowości Czerkasy ludność, która została przez władze skierowana do schronów, pokazuje, jak duże są morale, jeśli chodzi o zwykłych mieszkańców, o obywateli.
oraz jeżeli macie biały, to zmieńcie go na, na czarny dzwoneczek. I piszcie w komentarzach, czy mam nagrywać, słuchajcie, jeszcze tryb wieloosobowy.
Mieszkańcy, którzy weszli do schronów w czasie nalotu, śpiewali w tym schronie hymn.
To jeszcze tak.
Posłuchajmy i zobaczmy ten budujący obrazek. Słychać w stronach hymnu, słychać to, że Ukraina się nie poddaje, Ukraina walczy, ale słychać też syreny alarmowe w wielu miastach w całej Ukrainie.
Mm, będzie to oczywiście Powiem wam, na, e, moi drodzy, jeszcze to tako napiszcie w komentarzach, jakie gry jeszcze inne gry mam nagrywać.
To oznacza, że te naloty tak naprawdę odbywają się na całym terytorium kraju. Wojna, wojna ukraińsko-rosyjska cały czas trwa.
To powiem wam, moi drodzy, że mogę nagrywać jeszcze Fortnite'a, e, Brawl Starsa,
No i przypomnę tylko, że atakują Rosjanie znowu. Pana Michała Kuczmierowskiego. Na początek oddaję głos panu ministrowi Wojciechowi.
Robloxa, e, Farminga oraz, oraz moi drodzy, wiele, wiele, wiele innych gier darmowych na, na y, internet.
Bardzo dziękuję. Panie ministrze, panowie ministrowie, szanowni państwo. Atak Federacji Rosyjskiej na naszego sąsiada, na naszego ukraińskiego sąsiada, na naszych przyjaciół, którzy bardzo dzielnie bronią swojej niepodległości.
Także piszcie, na, y, także moi drodzy, piszcie koniecznie, jakie, jakie mają być te gry.
Polska, tak jak wiele krajów, chce dołożyć wszelkich starań, żeby pomóc naszym przyjaciołom. Zrobimy wszystko, żeby w tych dniach ułatwić życie tym Ukraińcom, którzy bohatersko bronią swojej ojczyzny i również tym, którzy muszą uciekać przed działaniami wojennymi.
Moi drodzy, mm, możecie się też zapytać, ile mój kanał no, będzie trwał. Yy, moi kochani,
Dzisiaj, proszę Państwa, jesteśmy obok pociągu, pociągu, który pełni dwie funkcje.
mój plan, moi drodzy, widzowie, jest taki, aby powiem wam, e, cały mój kanał, cała moja historia kanału,
Pięć wagonów w tym pociągu to są wagony przekształcone na transport sanitarny, na transport ewentualny rannych.
powiem wam, ciągnęła się
Cztery wagony są wypełnione pomocą humanitarną, która zostanie przekazana dzisiaj do obwodu.
jakieś dwadzieścia, słuchajcie, to nawet i trzydziestu lat. Chcę być najmniejszych, moi drodzy, youtuberów.
Mamy nadzieję, że te wagony do transportu rannych nie trzeba będzie wykorzystywać.
A powiem wam, skąd wiem, słuchajcie, że będę popularny.
Natomiast jeżeli by do tego doszło, to został przygotowany w porozumieniu z Ministerstwem Zdrowia, oczywiście Ministerstwem Spraw Wewnętrznych, Ministerstwem Infrastruktury i szeregiem innych podmiotów państwowych z P K P.
Pewno, słuchajcie, sporo youtuberów się wycofa z, YouTube, z YouTube'a. Ba, ba, moi drodzy, a ja powiem wam, że będę nagrywał o mojej śmieci dalej.
Oczywiście również został przygotowany cały program, program odbierania rannych z Ukrainy. Na czym to będzie polegało, jeśli zajdzie taka konieczność?
Czyli, moi drodzy, tak jak ja będę przekazywał nowym pokoleniom, słuchajcie, nagrywki, można tak by było powiedzieć.
Otóż polski pociąg sanitarny będzie wjeżdżał do Mościsk, czyli na teren Ukrainy. Tam będzie następowało załadowanie wcześniej przetransportowanych tam rannych, a następnie pociąg będzie jechał do Warszawy.
A my, moi drodzy, już przechodzimy do Minecrafta.
Tam będzie na jednym z dworców przez transport sanitarny będzie miała miejsce relokacja do Szpitala Narodowego, który został przystosowany w tym celu.
I moi drodzy, ogółem mówiąc, przepraszam bardzo, jeżeli się pomyliłem z tym, co mówiłem w poprzednim odcinku, że tamte filmy trwały godziny, a ten będzie trwał dwadzieścia minut, moi drodzy.
Po diagnostyce, która będzie tam miała miejsce, ranni będą rozwożeni do szpitali specjalistycznych.
Przepraszam, jeżeli się pomyliłem. Moi drodzy, a gdzie ja sobie ten film, słuchajcie, moi drodzy, obejrzałem i chyba, słuchajcie, to tak nie było.
Podkreślam, mamy nadzieję, że działania wojenne bardzo szybko się zakończą, że nie będzie więcej rannych i poszkodowanych, że nie będzie potrzeby wykorzystania tego pociągu.
Ale nieważne, napiszę w komentarzu, słuchajcie, bo nie wiem, może ja mam po prostu jakiś zły laptop.
Natomiast przygotowany on został
W ciągu ostatnich kilku dni, po to, aby jeśli zajdzie taka konieczność, naszym przyjaciołom ukraińskim pomóc.
do oglądania własnych filmów.
Pan minister Kraśko, który jest z odpowiednikiem swoim Ministerstwa Zdrowia Ukrainy w kontakcie, na pewno powie o tym więcej, ale tutaj jesteśmy do tego gotowi.
A może się po prostu, moi drodzy, pomyliłem.
Ten pociąg dzisiaj tutaj jechał, żeby też przejść ćwiczenia, ćwiczenia, które dadzą odpowiedź na wszystkie pytania związane z czasem niezbędnym do załadunku, rozładunku, do różnych czynności, lekarze, pielęgniarki, ratownicy medyczni stanowią podstawę tego pociągu, będą mogli To jest ponad dwadzieścia pięć osób.
No moi drodzy, nie wiem, powiem wam, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy słuchajcie, sprawą, że mam dzięki, słuchajcie, może być, słuchajcie, to, że powiem wam, na przykład mam jakieś osoby,
Ten pociąg będzie przystosowany do tego, żeby zahaczyć Mościskami. A
słuchajcie, może być, ale piszcie, słuchajcie, w komentarzach, słuchajcie, jaki jest.
druga sprawa to pomoc humanitarna. Pomoc humanitarna zostanie przekazana bezpośrednio do Mościsk, tam gdzie dzisiaj wiemy, że jest osób, którzy potrzebują tej pomocy.
A zwłaszcza mi tutaj chodzi ci o te osoby, które ze mną nagrywały i które, i które, których widzowie już trochę tam znają.
Oprócz tego poza Mościskami ta pomoc zostanie przekazana do obwodu lwowskiego w porozumieniu z władzami ukraińskimi i wiemy, że takie potrzeby niestety są, to znaczy, że jest sporo już uchodźców na terenie województwa lwowskiego, którym obwodu lwowskiego, którym trzeba pomóc.
Kiedy słuchajcie, na przykład to e, Antka, e, powiem wam Karola. Ale moi drodzy, jeżeli chcecie kogoś now, całkowicie nowego na odcinku, napiszcie w komentarzach.
I trzecia sprawa, o której chciałbym dzisiaj poinformować.
Tak, słuchajcie,
W poniedziałek pod Lublinem ruszy duży hub, hub dla pomocy humanitarnej.
może kogoś wezmę.
Ten hub będzie prowadzony przez Rządową Agencję Rezerw Strategicznych. Do tego hubu będzie trafiała wszelka pomoc, która będzie przeznaczona potem na Ukrainę.
No, powiem wam, moi drodzy. No to powiem, moi, ja się, się moi drodzy, co na przykład powiem wam, no, widzowie, słuchajcie, na przykład ja, słuchajcie, czy jestem, słuchajcie, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, czy ja jestem blisko końca gry, robiąc cztery od, robiąc trzy odcinki po dwadzieścia minut i jeden po, za, po, na trzy minuty, słuchajcie, czy daleko gry, czy daleko końca gry.
Będzie to trafiała, ta pomoc będzie trafiała zarówno z organizacji międzynarodowych, jak i również od bardzo wielu podmiotów, które w ostatnich dniach zgłaszają się, że chcą pomagać Ukrainie najechanej przez Federację Rosyjską, że chcą przekazywać pomoc humanitarną do poszczególnych miast, do poszczególnych miejscowości, poszczególnych obwodów. Wiemy, że sytuacja jest bardzo dynamiczna. To, co dzisiaj jest możliwe, na przykład dowiezienie pomocy humanitarnej jutro do danego miejsca, jutro może się okazać już niemożliwe.
Napiszcie w komentarzach, słuchajcie.
W związku z tym na bieżąco tę logistykę będziemy w porozumieniu oczywiście ścisłym z Ministerstwem Spraw Zagranicznych i naszymi ukraińskimi partnerami planować.
Ja spędziłem tutaj jakieś sześć, ponad, słuchajcie, jeszcze, e, moi drodzy, godzinę.
Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych kierowana przez pana Tadeusza Kuczmierowskiego jest do tego przygotowana, ma zasoby transportowe, logistyczne, które będzie w tym celu wykorzystała.
Napiszcie w komentarzach, słuchajcie, jak w ponad godzinę, oczywiście, no, no powiem wam, oczywiście to nie jest speedrun, słuchajcie, ale słuchajcie, jak na przykład oglądacie sobie kogoś innego, ale nie na speedrun, słuchajcie.
Szczegółowo podamy w poniedziałek, jak to będzie działało, to znaczy jak te wszystkie podmioty, firmy, organizacje pozarządowe, parafie, osoby fizyczne, pomoc rzeczową, która ma trafić na Ukrainę, w jaki sposób będą mogły kooperować i przekazywać pomoc do tego hubu logistycznego.
Godzina i tam trzy minuty to jest dużo. Dużo, żeby znaleźć żelazo. Napiszcie w
pod Lublinem. Proszę Państwa, mamy nadzieję, że ta sytuacja, czyli wojna, agresja rosyjska jak najszybciej się zakończy.
Halo, moi drodzy, powiem wam, coś się zadziało.
Mamy nadzieję, że te działania, które przygotowaliśmy i za które wszystkim jeszcze raz dziękuję panu ministrowi Adamczykowi, Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i Administracji i wszystkim Ministerstwu Zdrowia i wszystkim innym podmiotom w to zaangażowanym, więc mamy nadzieję, że ta pomoc nie będzie niezbędna, ale dzisiaj ona jest potrzebna, więc realizujemy te zadania, życząc naszym przyjaciołom z Ukrainy, aby ta wojna, ten piekielny rosyjski najazd jak najszybciej się zakończył.
Jest zapisywanie, moi drodzy, świata.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra Adamczyka. Dziękuję bardzo, panowie ministrowie, szanowni państwo. Można kolejny raz powtórzyć, że polscy kolejarze nie zawodzą. Polscy kolejarze w najtrudniejszych dla nas chwilach.
Ale to no czekamy, powiem wam. Napiszcie w komentarzach, czy, jest, czy moi drodzy, wy też tak macie, że wam się, że jak odpalacie sobie, słuchajcie, Minecrafta, to pierwsze co, słuchajcie, to wam się zacina. A słuchajcie, na trybie jednoosobowym, nie na wieloosobowym. Bo ja jeszcze, moi drodzy, ogólnie mówiąc, na trybie wieloosobowym samemu nie grałem, moi drodzy, ale napiszcie w komentarzach, czy mam to zrobić. Serio się opłaca. E, moi drodzy, e, myślę, słuchajcie, że słuchajcie, no, że powiem wam, że powiem wam, my, widzowie, tak, że jak już to będziemy, moi kochani, mm, diak, diaksy, to powiem wam, moi drodzy, napiszcie, czy to by był, słuchajcie, dobry pomysł, żeby, słuchajcie, jak zdobędziemy, no, w sumie, słuchajcie, moi drodzy, jak zdobędę dia- diamenty, to powiem wam, żeby szukać jakiejś wioski.
No nie, do nas pojechaliśmy po ten, po niego, po kątownik, bo zapomniał
Jak tak chcecie, to piszcie w komentarzach.
Do pana, ale robić?
Jak nie chcecie, też piszcie.
Kątownik taki, bo zapomniał wziąć. Pojechaliśmy do niego. Co? No do, do niego, do domu, znaczy do Jacka. Przywieźliśmy do
No, moi drodzy,
To mój, to mój. Adaś, niech poszedł drzewo. Nie zasadził.
Powiem wam, moi drodzy,
Jak to jest zasadził?
słuchajcie sobie szybko po węgiel.
Ja?
Moi drodzy,
Dobra, masz.
po, powiem wam,
Co mówi? Mówi, mówisz, że poszedł. Nic nie zrobiłeś. Nie zasłużyłeś. No i, i nie dał mu to.
powiem wam, moi drodzy, że idziemy, bo
Ziomku, chodź.
nagrywam.
Jedziemy, bo to jest... Chodź, ziomku, jedziemy. Trzeci się
Nagrywam.
Będzie takie króciutkie na razie.
Dobrze, dobrze.
Ale wiesz co?
Ciii.
Co?
Ale nie wiem, co, ale
Jeszcze słychać. Jeszcze słychać. Jeszcze się nagrywa.
jeszcze się nagrywa, ale może teraz nie będzie słychać.
No.
Babciu.
Ale będzie krótsze po prostu. Następne będzie dłuższe.
Moi drodzy, słuchajcie, no niestety, moi drodzy, to wideo będzie, słuchajcie, trochę krótsze niż normalne, słuchajcie, odcinki, słuchajcie. No moi kochani widzowie, powiem wam,